Umyjesz ręce?
No pewnie!
Super.
Pachnie jak frytki będzie.
Super.
On od ciebie ma to, no pewnie.
A oczywiście, że tak. No pewnie.
No pewnie, że od ciebie.
To nie moje. No pewnie. I będziemy znowu oglądać.
No, ostatni dzień, to korzystajcie. A bluza? Gdzie jest sweter wziąłeś?
Ja mam.
Idź do taty, załóż sweter. Chodź. Pinki.
Nie, ale ja tylko będę dobry.
Jeszcze szybciutka stylóweczka na dzisiaj. Dzisiaj jestem tak ubrana, że po prostu Błażej do mnie mówi, a ty kiedy się będziesz ubierać? A ja mówię, a ja już jestem ubrana. <laughs> Także mamy stylówkę na piżamę, aczkolwiek to nic z tego, co mam na sobie, nie jest piżamą, ale nie szkodzi. Więc bluza, którą widzieliście, leginsy, one są z Primarka, które mają już chyba ze 2 lata. Piżama córki w tle, kolorowe skarpety i beżowe pumiacze. Jedziemy.
W prognozie pogody mieliśmy deszcz, a tymczasem, co prawda bezchmurnego nie ma nieba, ale jest bardzo, bardzo ładnie. Tak więc przyjechaliśmy na kolejną plażę. Co prawda znalezienie jej, no, mąż już patrzył na mnie krzywo, bo nasza pierwsza próba znalezienia jakiejś innej plaży niż ta, <laughs> której byliśmy wczoraj, skończyła się fiaskiem, ale okazało się, że... Piaskiem też! Ale okazało się, że znaleźliśmy tutaj i tu jest bardzo ładnie. Co prawda jest dużo wodorostów, bo jakiś chyba przypływ był, a teraz jest odpływ w zasadzie, więc tutaj nie jest zbyt sympatycznie, ale widoki mamy ładne.
Tylko mogę tylko fruwać, chodzić, fruwać.
No pogoda nas zaskakuje podczas tego wyjazdu, bo no nie spodziewałam się, że wiecie, nie jest tak, że jest jakieś pełne słońce, nie wiadomo co, ale można z nimi chwilę pospacerować, jest przyjemnie. Widzicie, światło jest piękne, fale są, ocean szumi, super, naprawdę super.
Byliśmy pały.
Tak, otworzymy misia. Super. No i teraz zobacz, bierzemy misia tu. Ciach! Misio! Ciach! Misio! Co to?
Nie wiem.
Nie wiesz, to jest ten ludzik, ciastek, pierniczek.
Pierniczek! I zaraz będę miał bałwanka.
No to znajdź bałwanka. I odbij bałwanka.
Możemy zrobić?
No, dawaj.
Co to jest?
Co to jest? A, jakieś zwierzątko.
Krab! To jest jakiś krabik.
Krabik? Nie, wiesz, poczekaj, pokaż.
To jest ja.
Mnie to wygląda na jakiegoś jelonka w czapce mikołajowej, wiesz?
Jelonek!
Witajcie kolejnego dnia, jest poranek, my zbieramy swoje manatki, zaraz pakujemy się i wracamy do domu. Mamy czas wymeldowania między 10:30 a 11:00, nie ma jeszcze 9:00, Błażej poszedł się kąpać. Jesteśmy już z grubsza spakowani, jesteśmy też już po śniadaniu, więc tylko jak wykąpię się, wypijemy kawkę. Spakujemy manatki i podjedziemy jeszcze na chwilę pożegnać się z oceanem. Ja niestety się tutaj troszkę pochorowałam. Jestem przeziębiona. O, tęskniliście za misiem. Kto to? I miś chciał powiedzieć, co chciał powiedzieć miś? Cześć!
Tak.
Cześć!
Słuchaj, poczekajcie, jeszcze jest drugi miś.
Jeszcze mam drugiego misia.
I co chciał powiedzieć miś?
Cześć!
Proszę bardzo.
<laughs>
Misie się przywitały, dawno nie widzieliście misiów, więc mam nadzieję, że docenicie ten mały <laughs> fragment. Tak więc ogarniamy się i wracamy do domu. Przed nami kolejne intensywne dni, no bo bardzo wcześnie rano, 1 stycznia, kiedy większość z Was będzie odsypiała sylwestrowe zabawy, my będziemy jechać na lotnisko, a potem będziemy w samolocie do Polski. Dzisiaj ocean jest bardzo, bardzo wzburzony, jak widzicie. Tam w ogóle jest bardzo odważny gostek z takim dosyć niedużym dzieckiem, no może w wieku naszego syna. Ale powiem wam, że podziwiam, że tam weszli. My przyjechaliśmy tylko tutaj na chwilę się pożegnać, jest godzina 10 i jedziemy do domku. Okazało się, że mąż jeszcze dzieciom obiecał plażę. Więc ponieważ to Bali Bunion, na której byliśmy, ta plaża, na której byliśmy za pierwszym razem, jest po drodze do nas do domu, więc podjechaliśmy na chwilę, ale już zapowiedzieliśmy, że nie ma pluskania się kaloszami w wodzie. Przejdziemy chwilę i wracamy. To jest jeszcze pozostałość po Wigilii, czyli papiery po wszystkich prezentach, które były u nas pod choinką, ale to dlatego zostało, że ja nie miałam czasu się tym zająć, bo oczywiście wyselekcjonowałam sobie tutaj. Ja wiem, że pewnie teraz część z Was patrzy na mnie jak na wariatkę, ale tak, to są skrawki każdego papieru, który był i też są przywieszki. To wszystko w jakiś tam sposób znajdzie odzwierciedlenie w moim junk journalu. Nie wiem jeszcze kiedy i nie wiem jeszcze jak. Sorry za ten hałas w tle, ale dzieciaki stęskniły się bardzo za swoimi zabawkami. Tak więc zobaczymy, Natomiast bazę już mam. To można wyrzucić, to zostaje. Witajcie w niedzielkę. Powiem wam, że mnie rozłożyło. Tak więc nawet po głosie chyba słychać, że inaczej mówię. No ale jeżeli to mam być tylko ja, to nawet lepiej, żeby tak zostało. Mam nadzieję, że cała reszta będzie zdrowa, bo na razie wszystko jest odpukać w niemalowane, <laughs> chociaż nie jestem przesądna. Na razie wszystko jest ok. O, za jakieś 2 godziny mają przyjechać rodzice Błażeja, posiedzą z dzieciakami, a my sobie pojedziemy do Dansa, bo wczoraj odkąd wróciliśmy, to tylko było właśnie akcja pranie i sprzątanie. Generalnie wyszedł nam płyn do płukania, proszek nam się kończy, no i takie różne historie jeszcze, tak więc pomimo, że nie planowaliśmy jechać na zakupy, no to chyba troszeczkę musimy, żeby to wszystko jeszcze ogarnąć przed wyjazdem, bo zostały nam...
Włączyłam tego małego.
Super, że włączyłeś mały obrazek.
Jest na dole.
<clears throat> Co jest?
Obrazek jest, mały obrazek jest na dole.
Super, bardzo fajnie.
No pewnie.
No pewnie. Co ja miałam powiedzieć? Zostały nam 2 dni w sumie do wylotu. Nawet nie, bo jest tak, znaczy no w sumie 3, ale wiecie, o co chodzi. Dzisiaj kawałek dnia, poniedziałek, wtorek i w środę z samego rana, bo chyba około 8 mamy samolot. Także powodzonka dla nas, no ale cóż, takie żyćko, no. Powrót też będziemy mieć w podobnych godzinach, więc też będziemy musieli, znaczy powrót będzie niby o 10, no ale lecimy do Wrocławia i wracamy z Wrocławia, więc będziemy musieli też, wiecie, pokonać trochę dłuższą drogę, więc musimy też wcześniej wyjechać od moich rodziców. Więc ja mam nadzieję, że do środy się wykuruję na tyle, że już nie będzie mi to przeszkadzało. Lepiej tak, niż jakbym miała tak się czuć w dzień wylotu. Mężu, my już jesteśmy w tym wieku, że na randki chodzimy do sklepu.
<laughs> Na zakupy spożywcze. Ojej.
Jeszcze niesie całą torbę butelek, które musimy oddać, także życzcie nam miłej randki, na pewno będzie wspaniale. Wygląda na to, że chwilowo zgubiłam męża, ale za to znalazłam całą masę biżuterii. Ale powiem wam, że mi się tak podobają. Zresztą pokażę wam w domu. Jakby człowiek chodził na szpilkach, to by se mógł za 15 euro, proszę bardzo, takie glamour kupić. Tutaj są jeszcze takie, one nie mają przeceny, ale są na półce z napisem Reduced. To są za 2 dyszki kowbojki. I nawet złote, a skromne, proszę bardzo. Za 15. Trochę z promek złapaliśmy. Patrzcie, jakie słodkie budki. Za piąteczkę. Jedziemy.
Teraz wiesz, jak masz zrobić?
Do przodu muszę pojechać.
Dużo do przodu, ale uważaj na lusterko. No, tutaj.
Czekaj. Niech przejadę.
No jedź, no my chcemy wyjechać, no.
Jedź.
No.
A on mnie puszcza.
No, my nie wyjedziemy, kochanie, no nie wyjedziesz.
Nie wyjedziemy? Nie.
No nie wyjedziesz, no gdzie?
Nie.
Do przodu, dużo do przodu, jeszcze, jeszcze, jeszcze i teraz kręć.
Będzie mój ulubiony zjazd. Wąskie gardło.
Bardzo byłam blisko?
Bardzo ładnie.
Nie, dobrze.
Nie, nie.
I bez instrukcji. Mamy to na taśmie. Mąż nie może na mnie krzyczeć, bo wszystko się nagra.
I ty myślisz, że ja dlatego tego nie robię?
Nie, mam nadzieję, że nie robisz tego dlatego, że dobrze jadę w miarę. Ten skręcam w lewo. Dobra. Już nigdy nie mamy okazji w taki sposób nagrywać, dlatego że z tyłu siedzą dzieci. Jest trudno. Stwierdziłam, że to jest dobry moment, żeby wykorzystać okazję. <laughs>
Bardzo dobrze. Dzieci, żeby nie było, nie zostały porzucone. Są z dziadkami.
Nie no, ja już mówiłam, że twoi rodzice przyjechali i w związku z tym my jedziemy na randkę do sklepu. <laughs> Nie, tak tego nie nazwałam, tak to nazwałam dopiero później. Żeby nie było, poinformowaliśmy rodziców, że ja jestem zaglucona, ale stwierdzili, że jakby nie boją się mojego gluta i że przyjadą, chętnie posiedzą z dzieciakami. Tego miejsca też nie lubię, bo tu lubią mi wyjeżdżać.
Lubią, nie lubią, tu jest trudne miejsce, ograniczona widoczność. Niekiedy ludzie wyjeżdżają, bo nie widzą nadjeżdżającego samochodu, bo on się pojawia tak jakby znikąd.
Tą drogę nam ostatnio robili, więc być może nie ten fragment, którym jedziemy teraz, ale w pewnych miejscach jedzie się dużo lepiej niż kiedyś. Więc trasa zrobiła się troszeczkę łatwiejsza mimo wszystko.
Chyba się będzie zanosiło na drugą kawę.
Oj, aż tak? No w sumie pogoda jest sprzyjająca.
Mhm.
O, piosenka mojego męża leci.
Tak jest.
Ta pamięcią zawsze było coś nie tak. Napisałeś dziadkom, że jedziemy?
Nie, już piszę.
Przestań czekać przez chwilę. Jestem dobrze wyprofilowany.
Tak. Możesz lekko zwolnić, bo on jest ciaśniejszy, ale dobrze wyprofilowany. Mama odpisała, że okej, radzą sobie.
No, ja nie wątpię.
<laughs> No tak też odpisałem.
Mąż nic nie komentuje.
Mogłaś.
<laughs> On się boi, że ja to będę miała nagrane po prostu.
Oczywiście, że tak.
Tego się nic nie odzywa, bo normalnie to już bym dostała tutaj.
Widzicie, nie znacie mnie z tej strony.
Ej, i chciałam, żebyście poznali, ale się skubaniec nie da, no.
W tym miejscu akurat co minęliśmy była taka dziura, co kiedyś jej się bardzo dostało za to, że...
Tak, i za każdym razem, ja ją pamiętam do tej pory, już jej tam dawno nie ma, ja ją dalej pamiętam. Taka trauma. Nie, ja ostatnio mówiłam, że to, że my jeździmy razem w taki sposób, to od obojga nas wymaga bardzo dużo cierpliwości jednej osoby do drugiej i w drugą stronę. <laughs> Dlatego, że mało małżonków jeździ ze sobą, bo ja wiem, że moja mama z moim tatą też nie za bardzo lubi jeździć.
Zdecydowanie tak.
Był moment, kiedy mój tata z moją mamą też za bardzo nie lubił jeździć, bo mu cały czas sykała. Ale to, że Błażej był na tyle odważny, że wiedział, że nie ma żadnej kontroli nad autem, a ja się uczę dopiero, że się zdecydował jeździć ze mną i dalej ze mną jeździ. Podczas gdy, tak jak sam mówiłeś, to bycie pasażerem to ci się nie zdarzało w ogóle praktycznie. I teraz też zdarza ci się tylko ze mną w zasadzie.
No nie. No. Taka prawda. Bo w ostatnim czasie to praktycznie rzadko, rzadko kiedy. Bardzo okazjonalnie, incydentalnie się zdarzało, że pojawiałem się jako pasażer.
No chyba, że ze mną, no to wtedy zawsze, <laughs> tak. Jeżeli ja się zdecyduję jechać albo mogę jechać, bo to też nie zawsze mogę po prostu. Jak jest autostrada, no to niestety, ale jeszcze nie mogę.
Jeden z tych bardzo nieżyciowych przepisów, jak ktoś ma się nauczyć jeździć po autostradzie, jeżeli nie ma ekspozycji na to.
Tak.
No dobrze, no jakby tam jest jakieś uzasadnienie tego, że osoba, która jeszcze nie ma tych umiejętności, no to nie powinna jeździć. No być może, ale ja ostatnio rozmawiałem, też mi się tak wydawało do momentu, kiedy właśnie rozmawiałem z koleżanką z pracy i ona mi powiedziała, że przez to właśnie do tej pory unika jeżdżenia po autostradach, bo się boi i nie ma doświadczenia i przez to, że się boi, to nie zdobędzie.
No mówiliśmy już o tym. No. I nie ma gdzie, i nikt go nie zdobędzie, bo się boi.
No, paragraf 22 i koniec.
To jest już fragment drogi, którą zrobili nową. Prawie pod sam dom. Jedzie się jak po masełku. Jeszcze tym bardziej, że nasze auto jest naprawdę bardzo wygodne. Pomimo tego, że ma już w tym momencie, będzie miało 12 lat niedługo. Tak, bo ono jest z 13. Z pierwszej czy z drugiej połowy? Bo ja już teraz nie pamiętam.
Z pierwszej połowy 13.1.
Z pierwszej, no to będzie miało 3. Będzie miało 12 lat zaraz.
Nie, poczekaj. 13. To już nie pamiętam. O kurczę. 13.2 chyba, z drugiej połowy.
No tak czy siak, będzie miało niedługo. I teraz znowu moje uda albo się nie uda. Bo moje parkowanie pod domem tyłem to zawsze tak wygląda właśnie.
Udało się.
Bardzo ładnie. Tak.
Dziękujemy bardzo za naszą wspólną jazdę. Jesteśmy już w domu.